Kolejny numer naszej gazety, 225 numer. Dzisiaj ze mną Agnieszka Marczak. Witam Cię, Agnieszka.
Witaj, Albercie, witam Państwa.
Także co 2 tygodnie się spotykamy. Sentencja tutaj w gazecie kiedyś, nie ma takiego dnia tygodnia. Nie ma. Musimy robić to co 2 tygodnie, nie kiedyś, tylko ciągle. W gazecie dużo ciekawych artykułów, ale dzisiaj skupimy się na trzech artykułach. Pierwszy artykuł jest to wywiad z poseł Agnieszką Soin i tu może Agnieszka, imienniczka Marczak opowie o tym.
Tak, jest to bardzo dobry wywiad z panią poseł, która jest od nas z Dolnego Śląska, z trzeciego regionu. Jest to bardzo dynamiczna osoba, naprawdę zajmująca się swoim regionem, jeżdżąca po wielu miejscowościach. Warto przeczytać ten artykuł, warto się udać do niej po jakąś poradę czy pomoc. I Albert tutaj opowie o bardzo dobrej akcji pani posłanki, która pomogła w dużej sprawie.
Tak, to jest wyjątkowa pomoc, bo błyskawiczna i skuteczna. To jest najważniejsze. Zgłosił się do nas pan, który prowadzi drukarnię, miał bardzo duże zamówienia, maszyny odmówiły posłuszeństwa, potrzebny był serwis. A w związku z tym, że maszyny były w Czechach, to i serwis był w Czechach. To był okres pandemii. Także serwis, żeby przyjechać do Polski, by musiał 14-dniową kwarantannę odbyć. Żaden serwis nigdy by się na coś takiego nie zgodził. Pani poseł błyskawicznie zareagowała po 2 dniach. Ja nie będę opisał całej sytuacji, jak ona to zrobiła i tak dalej. Po 2 dniach były ustalenia, że serwis, nie zatrzymując się nigdzie w Polsce, wjeżdża do Polski, do zakładu. W zakładzie nie ma ludzi, jest pełna dezynfekcja, robi serwis i naprawę tych maszyn i wraca, również nie zatrzymując się, jakimś takim ustalonym kanałem do Czech. Wszystko odbyło się idealnie, także to jest skuteczność i tu chcemy pokazać, że po prostu ludzie czasami dobrze wybierają. W tym wywiadzie jest jeszcze bardzo ciekawy temat patriotyzmu gospodarczego.
Tak, jest to poruszane przez panią poseł Soin, która propaguje polski produkt. Ona o tym mówi i nagłaśnia sprawę kupowania naszych rodzimych polskich produktów, o której piszemy i mówimy już od dawna, namawiając również Państwa, żeby patrzeć się na kod 590.
Tak, bo to służy całej gospodarce i służy nam, całej społeczności. Nie obyło się, wiadomo, rocznica Bitwy Warszawskiej z 1920 roku. Są dwa artykuły Michała Mońki i Piotrka Winiarskiego. Może powiesz o tym artykule Piotrka Winiarskiego, bo on porusza bardzo ciekawy temat właśnie udział Polonii w W tym starciu Polaków z bolszewikami.
Jak wielką rolę odgrywała Polonia praktycznie z całego świata. I Polonia we Francji, która wspomagała tworzenie się nowej armii polskiej, jak również Polonia ze Stanów Zjednoczonych, gdzie początkowo liczono na 1000 ochotników, a zgłosiła się do Błękitnej Armii Hallera ponad 23 tysiące ludzi. Wliczając to, wiem, że były tam również kobiety, które służyły jako pielęgniarki. Także była to olbrzymia armia. Prezes Rady Ministrów Mateusz Morawiecki objął patronatem honorowym obchody 100. rocznicy w Osowie, które będą od 14 do 15 sierpnia tego roku. Zapraszamy bardzo wszystkich do udziału w tych obchodach.
Jeszcze jeden artykuł, o którym warto wspomnieć, jest artykuł Stanisława Srokowskiego o Kornelu, świętej pamięci Kornelu Morawieckim, jako o mecenasie sztuki i twórców, młodych twórców. Kornel jest tutaj osobą znaną, natomiast w tej materii jest dużo jeszcze do powiedzenia, żeby pokazać, jakim on był. Interesował się na przykład rzeźbami i wspierał bardzo mocno Ludwikę Ogorzelec w jej karierze, no światowa rzeźbiarka z naszego zresztą środowiska, ale również Stanisław Srokowski namówił Kornela, żeby organizować, przez 5 lat była edycja, konkursy literackie. Tam była poezja, proza młodych twórców. Wielu tych młodych twórców nie opublikowałoby ani żadnego wiersza, ani żadnego opowiadania, ani nie wydałoby żadnej książki. Ta ich poezja i ta ich twórczość była publikowana przez 5 lat w naszej gazecie. Na rozdaniu nagród Kornel, mimo licznych obowiązków, był zawsze. Zawsze mówił do tych ludzi przejmujące rzeczy. Ja może takie dwa fragmenty przytoczę na jednym z rozdań. Dwa wątki chcę poruszyć. Jeden to zasada twórcza, dyscyplina, najmniej słów, najwięcej znaczeń. Drugi to stulecie niepodległości Polski. Co to jest niepodległość?
Niepodległość to nie wystarczy, żeby obcy nami nie rządzili, ale to jest taka tylko pół niepodległość, bo jeszcze potrzeba, żeby elita tego narodu, a państwo jesteście szykowani, czy jesteście już elitą tego narodu, mieliście na uwadze całość i służbę narodowi, a nie tylko sobie.
Rządzili nami obcy, byliśmy podzieleni na zabory, ale elity mieliśmy wspaniałe. I właśnie sądzę, że Kornel chciał właśnie, żeby ci ludzie uwierzyli, że mogą być elitą. Albo drugi taki fragment, który mówił też na rozdaniu nagród, jest o wiele bardziej przejmujący i o wiele bardziej wymowny.
Jak ja umrę, to wasz świat będzie jeszcze bardziej światem ducha. Na szczęście jest to wielkie przesłanie Pana Jezusa, który mówił: starajcie się naprzód o Królestwo Boga i Jego sprawiedliwość będzie wam dodana. Wy macie szukać swojego Królestwa Bożego. To jest moja prośba do was i moje wymagania. Te słowa dalej obowiązują, szczególnie do takich autorów, którzy nieraz byli wyróżniani u nas, do Kacpra Słomki, do Kingi Tyczyńskiej. Także poznajemy Kornela takiego, jakiego jeszcze jest mało znany. Człowieka, który kochał poezję, kochał filozofię, kochał myśl, kochał każdą twórczość i ich wspierał. Porozmawiajmy o takim zdarzeniu i tekście. Tu jest akurat wpis premiera Mateusza Morawieckiego odnośnie prowokacji środowiska LGBT, które tęczowe flagi, no ciężko to nazwać flagą, bo nie spełnia to jakichś tam norm, żeby mówić o fladze. Tęczowe to coś zawiesili na pomniku. Nie ma na to zgody. <clears throat> Nie ma na to zgody naszej, ale co jest bardziej zdumiewające, że to chyba było teraz w internecie dość dużo na ten temat, że na rzecz firma produkująca piwo wykorzystuje LGBT do promocji swoich wyrobów. Wydaje mi się, że żadna firma, która jest w Polsce, żadna firma, która jest na tym naszym terenie, nie powinna występować przeciwko wartościom, naszym wartościom, przeciwko naszej tradycji, przeciwko nam, przeciwko społeczeństwu, bo my to tak traktujemy. Te środowiska występują nie tylko przeciwko wartościom tradycji, ale również na przykład przeciwko naszej religii, obrażając nasze uczucia. My do nich nic nie mamy, niech oni do nas też, niech oni od nas się też trzymają z daleka. Chcemy wspierać po prostu, żeby ta nasza gospodarka się rozwijała, ale w myśl naszych polskich tutaj zasad i reguł i wartości. Jeszcze jedna rzecz, może też jest w gazecie. Nie wiem, czy będziesz. W 15 w sobotę w Obornikach Śląskich jest o godzinie 11 na wyremontowanym dworcu kolejowym odsłonięcie tablicy pamiątkowej poświęconej świętej pamięci Kornelowi Morawieckiemu.
Postaram się.
Również jest memoriał kolarski w tamtym terenie, w bagnie Oborniki, który tutaj promował Słynny kolarz z czasów Ryszarda Szutkowskiego, Heniu Charucki. Zapraszamy na tę uroczystość. Będzie koncert, będzie msza, będzie catering, będzie rodzina świętej pamięci marszałka Kornela Morawieckiego. Sobota, ta sobota od godziny 9 zaczyna się start wyścigu. Także zapraszamy. Będziemy również tam, będziemy obecni z gazetą. Zapraszamy do prenumeraty gazety, do czytania, do oceny. Bądźcie z nami.
Zapraszamy do czytania Gazety Obywatelskiej.